Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z FIFA 14 Ultimate Team. Dziś gramy oraz otwieramy paczki specjalne, te za 25 tysięcy, za 15 oraz te zwykłe za 7,5. Zatem pamiętajcie, że jeżeli wy szukacie monet w dobrej cenie, to zapraszam was serdecznie na FIFA 14 Gold.pl, tam w łatwy, szybki i przyjemny sposób kupicie monety zarówno przelewem, jak i SMS-em. Wow, no to jedziemy, bo jest naprawdę grubo. Dwie drużyny Team of the Season. No i tutaj dobre pytanie, którą paczkę otwierać. Zacznijmy od tej za 7,5. Ostatnio całkiem niezły był wstęp do pack openingu. Zatem przewijamy, bo tu może być coś ciekawego. Czy jest? No niestety nie. No dobra, pojedziemy sam za 25 tysięcy. Rzadko kiedy je otwieram, nawet jak jest szczęśliwa godzina w tygodniu. Paczkę przewiniemy. I czy coś tutaj jest? Jest Draxler. Jedyny dobry gracz jest Mignolet Constant. Jakiś srebrny zawodnik. Być może będzie coś wart. Za chwilę się przekonamy. Była paczka za 15, za 25, za 7,5. Żadna z nich nie przyniosła mi jak na razie szczęścia. Także kolejna za 7,5 tysięcy. O proszę, dwóch rzadkich zawodników, ale ponownie nie są to gracze, którzy mogliby mnie zadowolić. No dawajcie jej, jedna dobra paczka i będę szczęśliwy, tak jak to było z kartą Team of the Season Steven Gerrard. Tym razem nie patrzę, paczkę przewijam, a w środku czy coś jest? Zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego będzie. Thierry Henry, zatem żywa legenda, no i 1000 monet. Kolejna za 25 tysięcy. No w tych musi coś być, musi być coś dobrego. Jedna fajna karta i naprawdę będę dziś szczęśliwy. Richards to nie jest to, czego oczekuję. I kolejny srebrny zawodnik, no naprawdę jak na razie jest dość kiepsko. Dobra, kolejna za 15 tysięcy. Tym razem będę ją otwierał, trzymając pada do góry nogami. Być może ten rytuał odwróci moje szczęście. Tak sobie pomyślałem, że coś zmienię, żeby może dostać dobrą kartę. I tu jest Carlos Vela, który jest naprawdę całkiem niezłym graczem, ale tak to chyba nic więcej tutaj nie mamy. Zobaczmy, co tutaj będzie. Glik, zatem polski defensor, który zaliczył naprawdę udany sezon w barwach Torino. No co, paczka po raz kolejny jak najbardziej kiepska. Ojej, ojej, nie wygląda to zbyt ciekawie. Być może ta paczka za 25 tysięcy kiedyś przyniosła mi Informa Sancheza. Sprzedałem go równo za 200 tysięcy. Być może ten wynik powtórzymy. Tu jest Miro Klose. Bez wątpienia naprawdę dobry napastnik, świetna gra głową. No ale z tego zawodnika również nie mogę być zadowolony. To druga z rzędu za 25 tysięcy na tą. Tym razem nie patrzę, poczekam, aż się otworzy.
I liczę na naprawdę dobre rozdanie. Być może teraz, być może to będzie moja szczęśliwa paczka, czy... O, tylko Sania, naprawdę. Jej, paczka za 25 tysięcy powinna mieć chociaż zawodnika wartego 5 bądź 7 tysięcy, bo tak naprawdę w tym momencie to jest kpina. Anelka i kolejni zawodnicy nic nie warci. Joachim Löw, tego pana jak najbardziej zatrzymamy w klubie, zbierzemy kontrakty, no i co więcej nam pozostało, za chwilę otwieramy kolejne paczki. Jak na ten moment nasza nazwa klubu, która powinna przynosić szczęście, nie do końca się sprawdza. Ja lecę z piątą dziś paczką za 25 tysięcy i jak na razie nie było tu nic dobrego. Może teraz? Edin Dzeko to chyba jest zawodnik... Oj, Schürrle! Ten być może <laughs> będzie warty 3000, niegdyś 15. No ale co, no jak na razie najlepsza paczka na to wychodzi. Powoli zbliżamy się do końca, to naprawdę woła o pomstę do nieba. Paczka za 25 tysięcy. Ja tym razem po raz kolejny nie patrzę i czekam na coś dobrego. Jest! Jest! Felipe Luis! Tak jest! Boom! Team of the Season! No i w końcu zapaliło się światełko w tunelu. Felipe Luis, gość musi być swoje wart. Zaraz to sprawdzimy. Fuck yeah! Już sprawdzam jego cenę, a ta jest w granicach 100 tysięcy, także myślę, że to całkiem przyzwoity traf, czyż nie? Zatem otwieramy jeszcze jedną paczkę za 25 tysięcy, licząc na coś potężnego. Już przechodzimy w takim razie do sklepiku. Ja ponownie nie patrzę, być może to mi przyniesie szczęście. Znów zamykam oczy, nie patrzę i liczę na cholernie dobrą kartę. Niech paczka się otworzy. Jest! Ganso! Jest! Fuck! Gerrard! Dwa informy w paczce! Jest! Wow! Naprawdę, być może są gówno warte, ale tak naprawdę to są informy i trzeba to docenić. Dzięki jej! Pierwszy raz chyba mam dwie zajebiste paczki z rzędu z informami i kartą Team of the Season. No pięknie! Do tego dochodzi Steven Gerrard, który zawsze jakąś tam wartość ma. Wow, naprawdę było grubo. A teraz serdecznie Was zapraszam na spotkanie w drugiej lidze. No to przechodzimy do naszego spotkania. Gramy ponownie w pierwszej lidze dzięki Neymarowi, który znów gra w moim klubie i naprawdę spisuje się wręcz wyśmienicie. Nie dość, że kupiłem go po w miarę taniej cenie, to zobaczcie jego statystyki. 12 meczy i 27 trafień, do tego dorzucił 5 asyst. Ten gość jest naprawdę niesamowity, a jak się dzisiaj spisze, przekonamy się za chwilę. No to mamy naszego przeciwnika. Pytanie tylko, jakim składem będzie grał. Ja zagram w koszulce wyjazdowej tej oto Manchesteru United i już się zapowiada ciekawie, bo to jest naprawdę obiecujący skład, cholernie mocny. Kurczę, Robben, Neuer, Reus, przecież Tots Sturridge, Inform Gerrard. To naprawdę będzie trudne wyzwanie, ale mam nadzieję, że jemu podołam i zdobędę dziś 3 punkty, które przybliżą mnie do utrzymania, bądź też nawet mistrzostwa pierwszej ligi, które tylko raz bodajże do tej pory zdobyłem.
Robben na skrzydle, ale świetnie interweniuje tutaj Marcelo. Willian. Willian fantastycznie ruletką poradził sobie z jednym z obrońców. Marcelo. Marcelo dorzuca piłkę, tu jest Neymar, Neymar! I 1-0, no to jest zaskoczenie, ponieważ ten zawodnik no nie jest jakiś super mocny w grze głową, ale mimo wszystko on już kilka bramek strzelił w ten sposób dla mojego klubu i to mnie bardzo cieszy, bo mimo że na karcie widnieje ocena 60 chyba za głowy, bądź nawet mniej, ten gracz wydaje się, jakby miał te główki na poziomie 70 czy też nawet 75 punktów. No przeciwnik teraz widzę, że chce się szybko zrewanżować i tutaj zagrywa do Reusa, ten dobrze pilnowany, i my utrzymujemy się przy futbolówce. Neymar. Neymar, tutaj czas na jego show. Myślę, że najlepszy moment, żeby się zaprezentować jak z najlepszej strony. Neymar. Neymar pędzi i był faulowany. Normalnie w futbolu to powinna być czerwona kartka, no bo mój zawodnik wychodził na czystą pozycję. Tutaj niestety arbiter się pomylił. Hernanes i niestety nad poprzeczką. Marco Reus. Reus rozpędza się, zostawił piłkę Robbenowi. Robben na drugą stronę, tu jest Sturridge. Daniel Sturridge broni Cezar, dobitka! Mario Götze i mój golkiper był bez żadnych szans, nie zdążył się pozbierać. I mamy wyrównanie po bramce Mario Götze. Ponownie dobrze ustawiony David Luiz, Neymar. Neymar próbuje tutaj zabłysnąć, zaprezentować się z jak najlepszej strony. Neymar mija dwóch zawodników. Neymar, zejście do środka, Neymar z problemami Neuer i to jest rzut rożny, po których zawsze jest praktycznie niebezpiecznie. I oby tak było tym razem. Dośrodkowanie na głowę Dantego. Dante zdążył jednak Neuer. Paulinho jeszcze tą piłkę próbował odgrywać. Świetnie Dante interweniował. Neymar dość łatwo sobie poradził z defensorami. Neymar faulowany i to po raz kolejny jak dla mnie powinna być czerwona kartka. Druga w tym meczu, no bo to jest jakaś kpina. Sam na sam idzie zawodnik, jest ściągany do ziemi. A i tutaj jak najbardziej kolejny błąd arbitra. Hernanes. Hernanes wprost w ręce Neuera. Ta druga próba znacznie lepsza, ale i tak Neuer wygrywa w tym pojedynku. Dobrze, że nie było tutaj trafienia. Sturridge! Ej, niestety przegrywamy. Te głowy potrafią być okropnie niesprawiedliwe. Po pierwszej połowie przegrywamy 2-1, moim zdaniem dość niesprawiedliwie. Sami widzieliście te sytuacje, po których przeciwnik powinien otrzymać dwie czerwone kartki i wtedy ten mecz wyglądałby znacznie inaczej. Tak czy siak, na razie wygląda to tak, że jest 2-1 dla rywala.
Mecz taki bardziej na remis, ale zobaczymy, jak to wszystko się skończy. I dobrze, po raz kolejny David Luiz znalazł się tam, gdzie trzeba. Neymar, naprawdę ładnie to mu wyszło. Neymar do Williana, ten ma tutaj bardzo dużo miejsca. Willian, co zrobi Willian? Do Neymara, Neymar! No to wołał pomstę do nieba, jak tego można było nie strzelić? Ja rozumiem, że wolej, być może to sprawiło mu jakieś trudności, ale bez przesady. To powinno być wyrównanie. Hernanes, Hernanes, zagranie do nikogo, ale jest jeszcze Neymar! No naprawdę ciekawie chciał to zakończyć Brazylijczyk, jednak nie wyszło. Koniec spotkania. Co to jest? Pozostawiam to bez komentarza. Widzieliście sytuację, tak jak mówiłem już w przerwie. To powinny być dwie czerwone kartki, wtedy ten mecz inaczej by się potoczył. Tak czy siak przegrywamy na inauguracji pierwszej ligi. Ja Wam dziękuję za oglądanie, także trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.